Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie podsumował projekt edukacyjny pod nazwą Obcy Język Polski. Uczniowie ze szkół podstawowych i średnich współuczestniczyli w warsztatach i wykładach, na których mówiono o naszych błędach popełnionych w mowie i piśmie. Zaproszono przy okazji na ostatnie spotkanie na temat, które zaplanowano na środę.
Rozpoczęliśmy projekt już w maju takim wydarzeniem, które myślę, że dotarło do mieszkańców miasta Gniezna, ponieważ na płocie Medyka powiesiliśmy piękne banery, które rzucały się w oczy, które były wypracowane w ramach warsztatów. Właśnie dotyczyły one takiej poprawności językowej. Chcieliśmy zaznaczyć, iż obcy język polski no to przede wszystkim projekt dotyczący naszej y, pięknej polszczyzny. Chcieliśmy zaznaczyć, aby zwracać uwagę na co dzień na y, to, w jaki sposób się wypowiadamy, jak się naszym językiem posługujemy, no ale przede wszystkim po, na poprawność językową. I poprzez i warsztaty, i zajęcia edukacyjne, poprzez y, wygibasy językowe, y, które realizowaliśmy nawet w formie flashmoba na gnieźnieńskim rynku, y, poprzez pokój zagadek, w którym no, faktycznie zadania do wykonania nie były łatwe, a żeby go opuścić, trzeba było wszystkie zadania wykonać. No i poprzez spotkania. Zaczęliśmy panelem dyskusyjnym z Pauliną Zacholską, z Martyną, przepraszam, z, pa- z Martyną Faustyną Zacholską, a kończymy właśnie spotkaniem autorskim z panią Pauliną Mikułą. Na to spotkanie, aby tak podsumować projekt, który no mam nadzieję, że dla Gnieźnian był wielkim wydarzeniem, ponieważ jeszcze raz zaznaczę, to było już kilka razy powiedziane, że co osiem sekund popełniamy błędy językowe. My bardzo serdecznie Państwa prosimy, aby zwrócić uwagę, ponieważ mieliśmy też plebiscyt na Młodzieżowe Słowo Roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc wydarzeń w ramach tego projektu było naprawdę y, ogrom. Każdy mógł y, wziąć udział w którymś z tych wydarzeń, zwrócić uwagę na nasz przepiękny język polski, ale teraz zachęcam, aby w tym spotkaniu z Pauliną Mikułą, no myślę, że osobowością internetową, prezenterką telewizyjną, osobą, która ma swój program, mówiąc inaczej, twórca. Także zapraszam serdecznie, aby się z nią spotkać, porozmawiać i o tej poprawności językowej, i o naszej pięknej polszczyźnie porozmawiać. Zapraszam piętnastego czerwca o godzinie jedenastej na dziedziniec Starego Ratusza. Wstęp jest wolny, warto znaleźć chwilę czasu i być z nami.
Projekt jest dofinansowany ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Narodowego Centrum Kultury Ojczystej Dodaj do ulubionych dwa tysiące dwadzieścia dwa tysiące dwadzieścia trzy.